Niemcy ostrzegają, Chińczycy mogą zdalnie wyłączać wiatraki w Europie. Niemiecki rząd dysponuje raportem, który ostrzega, że Chiny mogą dokonywać głębokich ingerencji w bezpieczeństwo Europy za pomocą technologii turbin wiatrowych. Według dokumentu chińskie wiatraki mogą być nawet zdalnie wyłączane. Raport został zamówiony przez niemieckie Ministerstwo Obrony. Jego główna teza głosi, że jeśli Chiny uzyskają możliwość budowy farm wiatrowych w Niemczech i innych krajach Unii Europejskiej, to mogą celowo opóźniać realizację projektów, pozyskiwać wrażliwe dane, a nawet zdalnie wyłączać turbiny. Raport zaleca również, aby Niemcy wstrzymały realizację istniejącego już projektu farmy wiatrowej, w którym wykorzystywane mają być chińskie wiatraki. Chodzi o projekt morskiej farmy Waterkant, gdzie stanąć ma szesnaście chińskich urządzeń. Raport podkreśla, że kluczowe zagrożenia wynikają z dostępu teleinformatycznego, jaki producenci turbin uzyskują przy realizacji projektów. Chińscy dostawcy mieliby dostęp do oprogramowania sterującego działaniem turbin oraz do danych zbieranych przez setki radarów wbudowanych w wiatraki.